Na podstawie podanego rysunku mamy określić, który układ równań przedstawia podaną interpretację geometryczną. Aby odpowiedzieć na to pytanie, musimy zauważyć pewną tendencję, która zachodzi w tych dwóch prostych. Mianowicie, przeczytamy też to o tym w poleceniu, mianowicie one są równoległe i musimy też zauważyć, że one są malejące. A co to jest dla nas za informacja? Mianowicie, jeśli one są malejące, tak zwana ten współczynnik prostej, czyli ten y równa się ax plus b, czyli ten wzór przedstawiający prostą. Na pewno zawsze w takiej sytuacji współczynnik nasz a musi być wartością, która będzie wartością mniejszą od zera, wtedy funkcja jest funkcją malejącą. W tej sytuacji na pewno zauważymy, że te dwie proste są obydwie malejące, jedna i druga. No i szukamy teraz odpowiedzi, gdzie te dwie proste, obydwie, ten współczynnik a stojący nam przy x jest ujemny. No i takie odpowiedzi na pewno znajdziemy w podpunkcie A. W podpunkcie B mamy jedną dodatnią, drugą ujemną, czyli te odpowiedzi odrzucamy. W podpunkcie C mamy dwie mm, dodatnie, dwa współczynniki A dodatnie, czyli też odrzucamy. No i tutaj jest jedna ujemna, druga dodatnia, też odrzucamy. Tak naprawdę na podstawie tylko tej własności już mamy prawidłową odpowiedź. Co jeszcze dodatkowo możemy zauważyć, gdybyśmy mieli ewentualnie jakieś te kilka takich odpowiedzi, gdzie mamy te współczynniki ujemne takie same, ujemne, no to musimy też zwrócić uwagę na to, że te współczynniki są równoległe tylko wtedy, gdy nasz A jeden równa się nam A dwa, czyli współczynnik jeden i drugi jest identycznie taki sam i w tej sytuacji rzeczywiście tak jest. Tu jest minus trzy drugie, tutaj też jest minus trzy drugie, dlatego rzeczywiście ta odpowiedź A jest odpowiedzią prawidłową do tego zadania.